Dawaj! Roman! Siemaneczko, mordeczki, zapraszam was na odcineczek. W tym odcineczku, jak widzicie, jedziemy sobie z kolegami, nie samemu. Też jestem zaskoczony, <laughs> wiem. No, jedziemy sobie, o kurwa, ale ślisko. Jedziemy sobie z Kymciarzem i Simpsoniarzem. Ale siedzi mu na dupie, Jezu. No co, na wstępie możecie zostawić łapencję w górę, subika na kanale, jeżeli wam się odcinek oczywiście spodoba. Nie no, myślę, że nie ma powodu, żeby wam się nie spodobał. Możecie napisać, jakie formaty najbardziej lubicie, czy z ekipką, czy samemu, czy walenie konia. No, po prostu mi to napiszcie. Bo chcę po prostu też pod was tam też nagrywać, nie? O kurde. No i jedziemy sobie chyba na górki. Zobaczymy, jak pójdzie. Się jeszcze okaże, wy wiecie, widzicie po miniaturce pewnie. <laughs> Jeżeli będzie na miniaturce gleba i pod górką, to znaczy pojechać się na górki. Jeszcze zostawiłem sobie Romana, żeby sobie pochodził na dworze, nie? Chwilę. I chuj, nasrakał mi ptak, nie? Na lusterko. Ale kurwa super. Wydychamy. W ogóle ja nie wiem, ile benzyną resztki jakieś, a jadę. Wiesz, jak ktoś mnie zachoruje, bo będę pchał, no co tam, wywalone, nie? Się jeszcze okaże. Nie było czasu, kurde, tankować, nie było czasu czekać, aż mi przywiozą benzynkę. Dałem 5 dych, mówię, kupcie mi 10 litrów. I no, nie chciałem się czekać, no. Tego tak też go jakoś bardzo w chuj nie pałuję. Dobra, włączę wam kamerkę, żeby się coś działo. Dobra, już jesteśmy niedaleko tych górek w sumie. Ja. O, wytrzepałem sobie buta. Jesteśmy niedaleko tych górek, całą drogę gdzie masz 30, kurwa. Sporywałem do 405, ale rzadko. Na tych górkach to ja nie pamiętam, kiedy ja byłem ostatnio. Dawno, z tego co tak plus minus pamiętam. Najgorzej mi z paluszki u nóg, bo mam te takie kurwa z siatką. Co prawda mam grube takie skarpetki, ale tak pizgo. I najgorzej z paluszki. Z paluszki u nóg też i rączek. A co tam na luksusie jadę na dwójeczce. Kurwa, jaki korzeń. Romanem też tutaj naprawdę długo nie byłem, byłem raz z tą gieską, znaczy raz, no ostatnio, to wtedy był ostatni raz. Ale powycinali, kurwa, ty! Traktorami tutaj napierdalają, patrz. O kurwa. Jeżdżą, koszą tu, kurwa. Pa, on coś on się nie pierdoli. Jeszcze kłoda, kurwa.
Ty, nie, przejebałem. O kurwa, jak ślizg. No to było tutaj. Zaczekaj, się zgaszę i... Nie, nie podjadę tu, gdzie tam, kurwa. Ślizga, chuj. Jebane patyków nadawały. Tak o, tam, bo i tak tu nie skręcam. O, widziałeś? O, sztulut jest jak chuj. No co ty, kurwa. Przy zjeździe będzie chujowo nawet. Zgaduję. O kurwa. <laughs> Ja to jednak nie podjeżdżę. Ja pierdolę, ale ślizgo. O kurwa. O kurwa. Dobra, piach, piach, piach. Ja pierdolę. Nie, nie, nie. O ty szmato. Gdzie, kurwa? To w co zapierdolę? <laughs> Ja pierdolę, jebany rider. Roma, dawaj! Mocno! Podjechał! No, kurwa, chłopie! Na dwójce! Gdzie ja zjeżdżę?
Na dwójce! Skuter robisz, bo... Dawaj tam! Kurwa! Szkło rozjebałem. Ja pierdolę, jakie te korzenie są... Jak zawsze, kurwa, Kubuś ma najgorsze pomysły. Dobra, już jeżdżam. O kurwa, je pierdolę. Gdzie ty, chłopie, jedziesz? Siema, młody.
Od kupie 12 jechać do Sierocina.
Kurwa.
Dawno tu nie byłem. Człowieku. Ostatnim razem na wakacjach z tobą to byliśmy.
No kurwa! No chłopie!
Klimat nie wiedzie!
Eee!
Jedzie! Niemiecka technologia, synu!
Dawaj, synu! Łogień! O ty szmato. Tu kurwa dawaj! Pa górka. O kurwa!
Ale to pod koniec to masakra ślizgo, nie?
Coś ty się mi kurwa pojebało!
No. Motory im się porypały.
Kurwa. O kurwa. No i co, no dobra, to ja wam chyba wyłączę na razie i włączę jak po prostu będziemy niedaleko tych górek, no bo chcę wam nagrywać jak, no wiecie o co chodzi.
Idziemy tak.
No tak, czekaj.
On jest pola jedna!
Ja pierdolę. Zaczyna się.
Nie tam
No tak.
Ty! Kurwa! No i jeszcze gaz.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Może paliwo się tego wyjebało. Ja.
Bo tam jak jest?
Ale będzie, ja pierdolę. O ty kurwo. Może paliwo ci się tak przelało i gaśnik nie łapał.
Ale kurwa, jak nie są wyboje!
Chłopcu naokoło. Ten to pojebany. O kurwa. No, było blisko. Kurwa.
Dawaj! Roman! Ja pojeby, kurwa. Dopingowałem go! Ja.
To tu głupi niby.
No ty zapierdalasz! Ja się tylko przystosowuję. Ja pierdolę, co tym razem? Ja kurwa powiem ci, mam taką biedę, a ja pojechałem kurwa, a jeszcze jeździ ty, to jest w ogóle mało mam w chuj.
Dlatego co chwilę gasisz?
O kurwa. Pff, tam kurwa nic nie chlipie.
Ale ruszył z tego, a ci...
A tutaj podjeżdżałem Romanem, no. Tak?
Tylko nie Romanem. <laughs> Wachy nie ma.
Auto w Co?
Ty masz tylko tu mieszankę. Tylko ty masz tu mieszankę.
Pierdala, ja mu nie dam.
Ale kolega, o ja pierdolę.
Nawet pół litra, żeby do chaty nie dojechał.
Nie stać mnie na takie prezenty. Ona pierdala.
Ja mam kurwa z pół litra <laughs> chyba, taka bieda. Nic nie chlipie nawet. Mróz puszcza i leci z drzew woda. Ty, bo poczekajcie, bo ja chciałem sobie zrobić taki... Kurwa. Tor to za dużo powiedziane, nie? Ale patrzcie. Zjeżdżacie sobie, dajmy, zaczynamy z... Nie no, zaczynamy stamtąd, nie? Jedziemy sobie tak. Zapierdalamy, zjeżdżamy sobie tutaj, nie? Jedziemy sobie tutaj. Jedziemy sobie tutaj. Zapierdalamy se tutaj. Zapierdalamy se tu, kurwa, przejebałem. Jedziemy tu. Czy na to tamtąd zacząć i tak jechać, tak o. Ja wachy nie mam tak szczerze. I na przykład może teraz tutaj. Na przykład teraz tu. No tylko, że ja tej strony nie jechałem, więc nie wiem gdzie to jest dokładnie. No tutaj. Nie. Jedziemy sobie tutaj. Nie.
No i na przykład jedziemy sobie tak. Na przykład jedziemy sobie tu, nie? I to byłby...
Paliwo.
Nie patrz na mnie, ja ci nie dam, ja mam z 200 ml może. Nie, nawet mi kurwa nie chce chlipać zbytnio, <laughs> więc... Nie wiem, tak średnio bym powiedział. To spuść mu pół litra i chuj.
Do czego kurwa?
Byle czego, no coś się na pewno by znalazło. Jakąś starą butelkę.
Litra da, to gówno i tak nie dojedzie. Jak to pali 8 litrów na 5 km.
Na pół litra dojedzie na easy. No butelki tu wszędzie leżą.
Pewnie tak.
A to co to tam leży?
Polną masz 3 km.
Nie wiem.
Niedaleko. Ja też musiałem parę razy pchać.
O kurwa.
No bo się sprawdza stan paliwa przed wyjazdem.
I było ponad pół baku.